Witam Was na moim kanale. Znowu siedzę jak żul na ławce, tylko że tym razem ja mam scenerię dzienną. No jest e, niedzielny poranek, nie nazwałbym go pięknym, bo wczoraj i przedwczoraj i przedprzedwczoraj było słońce, a dzisiaj jest paskudnie. Mgliście jakoś tak słodnie i przejmująco zimno, bardziej niż kiedy był taki konkretny mróz. E, vlog z bejruckich slumsów mam już prawie gotowy. No tak trzy czwarte mam go zrobionego. E, no i będzie. Jest akurat na warsztacie. E, projekt otwarty na komputerze w domu. No a dzisiaj się wybrałem poza dom. Jestem dokładniej na polach mokotowskich. O tak to wygląda. Tam jest taki wiadukt, z którego zjeżdżałem jeszcze takim moim pierwszym wielkim rowerem i się władowałem w tą w barierę. No, bo ciężko mi było nim wykręcić, bo był duży, no. No więc, żebyście uwierzyli, że jestem tu, gdzie jestem, no to to jest pole mokotowskie. No i po co tu w ogóle przyjechałem? A przyjechałem tutaj e, jako taki strasznie wierzący człowiek. Przyjechałem na mszę. W ogóle kiedyś jako dziecko miałem taki zwyczaj, że z moją mamą sobie chodziłem na starówkę e, po różnych kościołach na mszę, zamiast chodzić e, w mojej okolicy. I tak samo dzisiaj zrobiłem, tak jakby analogicznie, e, że się przejechałem na Mokotów, na pole mokotowskie, do, do kościoła Boboli. No i co? I przyjechałem tutaj, żeby zrobić dobry uczynek w pewnym sensie. No wiecie, co się teraz dzieje na Ukrainie i tak dalej. Rosja chce przywrócić ruski mir i zrobiła najazd w stylu niemieckim, żeby przywrócić ich wizję świata, no i zaprowadzić pokój i wyzwolić. Oni zawsze zaprowadzają pokój i wyzwalają, nawet jak się ich nie chce, no. No więc co do mojego dobrego uczynku, no przyszedłem tutaj, żeby być na mszy i wspomóc też taką jedną fundację charytatywną, która będzie przesyłać pomoc dla Ukrainy. A tak też również przy okazji spotkać się z pewną znaną panią, również z moich vlogów, i dać jej datek do puszki. Myślę o dziesięciu lub no dwudziestu złotych, no więcej nie dam, skromny ten datek, bo nie zarabiam na kanale jakichś kokosów.
I w związku z tym muszę chodzić do pracy, która mnie psychicznie wykańcza. No ale życie jest pełne niespodzianek i może kiedyś ten mój czyściec się skończy. Trzeba pomóc Ukrainie, nie mówię tego jakoś górnolotnie. Warto to zrobić również dla nas samych, bo według mnie Putin jest na krawędzi życia i jego podejście jest takie, że już nie ma nic do stracenia, więc robi to, co robi. W paru komentarzach pod moimi wcześniejszymi filmami, tymi dwoma z Ukrainy, co tam są już na kanale, pisaliście mi, że Ukraińcy mordowali ludzi na Wołyniu. Ja nie mam amnezji, to pamiętam. I pamiętam też kult Bandery i tak dalej, i tak dalej. Tyle, że Putin nie tropi po lasach jakichś banderowców, którzy mu robią dywersję na jego terenie, tylko aktualnie niszczy cały kraj. Wali rakietami w bloki mieszkalne, szuka nazistów po żłobkach, przedszkolach, rozwala regularną armię w ramach demilitaryzacji, czyli każdy sąsiad Rosji nie powinien mieć armii inną niż rosyjska na swoim terenie. A to wszystko wynika z jego strachu, że ruski mir mu upadnie i jeszcze na dodatek sami Rosjanie się zorientują, że bardziej się opłaca żyć w sferze świata zachodniego niż właśnie tego ruskiego, wschodniego. Putin zazdrości Ukrainie, że im się uda ekonomicznie bez jego protekcji. I'm Cool T V, taki jeden z moich widzów i subskrybentów, pozdrawiam cię, bardzo to dobrze wyjaśnił w komentarzu, tu jest na ekranie ten jego komentarz. Nie mogą znieść poziomu życia tak krytykowanej Unii, zazdroszczą i nie chcą, by na przykład Ukraińcom się udało, ma być jak u nich, czyli bieda, syf, coś na zasadzie mam melinę w domu, spalę wyremontowane mieszkanie sąsiada, bo co ma mieć lepsze ode mnie. To właśnie jest bardzo dobra analiza. Się w stu procentach z nią zgadzam, no, z tym jego tu wywodem. I jeszcze coś, obserwując, co się dzieje na Ukrainie, nie umiem sobie jak na dzień dzisiejszy wyobrazić, jak Putin, gdyby nawet wygrał, e, chce wstawić tam marionetkowy rząd. E, przecież nawet prorosyjski e, ten prezydent Janukowicz doszedł do władzy w demokratycznych wyborach. E, jak on chce stworzyć e, marionetkowy rząd przy takim oporze Ukraińców, no bardzo to będzie dziwne. Na pewno liczył na coś innego, że tam go z kwiatami przyjmą i tam, nie wiem, w jeden, dwa dni sobie wejdzie gładko i tyle, a reszta ludności takiej zwykłej się podda, paru e, tych oponentów zgładzi, zniszczy i będzie po temacie. No ale jak widzicie, walki trwają zacięte. E, no nic, jest jak widzicie piękny słoneczny dzień. O, tak wygląda to. Ten piękny słoneczny dzień.
Jadę, już mam tu niedaleko do tego sanktuarium na Rakowieckiej. Na moim vlogu z Bejrutu e, będę mówić również, co sądzę o wspieraniu e, żebraków i nie jest to miłe i słodkie, a mimo tego jadę dziś tam, gdzie jadę. E, może dla lansu, może dla reklamy, a może po prostu, że nie mam do końca serca z kamienia, a może po prostu, bo fajnie się rowerem jedzie w taki paskudny dzień. Sam siebie czasem staram się zrozumieć. Ja to jestem pod sanktuarium. Chyba w środku nigdy nie byłem, nie przypominam sobie. Tam pętlę ma tramwaj. Tu siedemnastka jedzie na Służewiec i na Tarchomin. A przede mną jest sto dziewiętnaście, który jedzie na Wiśniową Górę, więc ma fajną pętlę koło Wału Miedzeszyńskiego, tam koło Falenicy. No tam jest taki las. No więc fajna droga. No i co, zawsze warto pójść na mszę, zbawić duszę choć trochę. Chociaż wydaje mi się, że taki najgorszy na świecie nie jestem. W sumie Putin to ma przejechany, jeśli wierzy w jakiegokolwiek Boga, jeśli Bóg jakikolwiek istnieje. No, ale przyszłość słabą ma. Czy wygra teraz lokalnie tą wojenkę tymczasowo, czy przegra? Ale to niewyobrażalne, jak to diabeł człowieka potrafi sprowadzić z drogi i wykrzywić mu zupełnie myślenie, opętać go jakimś szaleństwem, jakąś taką nielogicznością. Jeśli to jest szaleństwo, a nie po prostu dziwnie pojmowana normalność. Byłem na mszy i teraz czekam na specjalnego gościa, kwestarkę, znaną już z moich vlogów, która będzie tu zbierała pieniądze na Ukrainę.
No i dam te moje dwadzieścia złotych. A potem, z racji tego, że jestem na Rakowieckiej, znalazłem sobie tu jeszcze drugą atrakcję. Kawał drogi mi zajęło, żeby tu przyjechać, więc w sumie czemu nie skorzystać? No właśnie, a propos pomocy, o czym będę jeszcze mówił we vlogu z Bejrutu, są dwa rodzaje pomagania. No jedno to jest pomaganie takie mądre, a drugie głupie, to co tu widzę przede mną, przed kościołem. Przed kościołem siedzi żebraczka, która myślę, że jest z takiego jakiegoś gangu żebraczego. I po prostu to jest jej praca. Chyba Polska, mimo że jest jak jest, nie jest aż takim biednym krajem, że nie ma jakiejś fundacji dla ludzi, którzy e, tam nie mają domu, nie mają pieniędzy na jedzenie i tak dalej. Ona podchodziła nawet do mnie, ta kobieta, dość natrętnie, żebym jej dał pieniądze na jedzenie. No więc myślę, że w Polsce to już chyba nikt nie będzie głodny. Już na tyle jesteśmy rozwiniętym państwem, że to nam nie grozi. Więc jeśli ta kobieta sobie tu zrobiła stanowisko i niby zbiera na jedzenie, to nie chodzi o jedzenie.
Exauce nos prières, toi qui vis et règnes pour les siècles des siècles. Merci.
Myślałem, że już mi nic w Warszawie nie zaskoczy, a tu jest msza, zdaje się, po francusku. Na początku myślałem, że to łacina jakaś jest, jakiś stary obrządek, ale nie wiem, jest dla chyba społeczności francuskiej tak wymyślone tutaj. No ciekawe, dziwne w sumie. I ciekawe, i dziwne. W Dolnym Kościele polecam.
Co Pan Jezus mówi dzisiaj o drzewach? Kto może mi powiedzieć? No tak, mamy też, jak się nazywa ten
Rany, jaka fajna ta msza dla dzieci, lepsza niż te sztywne rytuały dla dorosłych.
Opuścimy tego.
Ksiądz z charyzmą, z żartem.
Jak się nazywa rzeczy, które możemy zrobić?
Prost, prosto wykłada temat.
No, chodziło mi bardziej postanowienie.
Zresztą Jezus też mówił, że e, wierzcie w Boga jak dzieci, więc on w sumie postępuje wedle tego, tego przykazu, tego zalecenia Jezusa.
I możemy pościć,
Szczęść Boże, nazywam się Kasia Szostak i wraz z Magdaleną, naszą parafianką, też i wieloma innymi parafianami, wszystkimi zaangażowanymi w parafii grupą, chciałabym serdecznie Państwa zaprosić do działań, które są podejmowane w tej parafii na rzecz osób, które w tej chwili za wschodnią naszą granicą potrzebują naszej pomocy, ale też i te osoby, które przyjeżdżają tutaj na granicę do, do Przemyśla. Więc pierwsza taka sprawa to jest zbiórka KWESTA, która się odbywa dzisiaj w całej archidiecezji, ale też w całej Polsce, a w naszej parafii po wszystkich mszach świętych. Są zbierane datki na Na rzecz tych, tych osób. I też jest taka informacja od ojca prowincjała, że te pieniądze w pięćdziesięciu procentach będą przekazane na Caritas, ale też w pięćdziesięciu procentach będą przekazane na Centrum Pomocy Uchodźcom tutaj naszego miejsca w akcji, które jest, które też jako jezuickie dzieło pomaga uchodźcom już od, od zawsze tak naprawdę. Więc tak, mamy też ze sobą takie ulotki, w których jest też informacja, jakie jeszcze rzeczy na rzecz, możemy poczynić dla, dla dobra tych, tych ludzi.
Szczęść Boże, Szanowni Państwo, osiemdziesiąt godzin temu skończył się świat, jaki znamy. I w tej chwili to, co dzieje się na całej już Ukrainie, to jest walka o wolny świat. To nie jest tylko oni walczą nie tylko o samych siebie, ale walczą też o nas. W tej chwili, jak my tutaj do Państwa mówimy, to w schronie w Charkowie siedzą mamy z noworodkami, z małymi dziećmi, one tam się dzielą ostatnim łykiem wody. Każdy dar jest w tej chwili na wagę złota. Od nas pierwsze samochody odjadą dziś o godzinie, o godzinie trzynastej. Cały czas tutaj w salach parafialnych zbiórka darów trwa. Wszyscy je tutaj segregujemy, pakujemy. My za chwilę będziemy czekały z puszkami. Poprosimy Państwa o hojność, ponieważ no, trwa właśnie walka dobra ze złem. Dziękujemy serdecznie, z Bogiem.
Witam pani Magdo.
Witam serdecznie, dziękujemy za wszystkie dary. Dziękujemy bardzo.
Dobra, jestem już pod kościołem. No i urywam się stąd. Jak widzieliście, spotkałem panią znaną już z poprzedniego mojego vloga z grudnia. No, panią Magdalenę Ogórek, jeśli nie skojarzyliście, no. Przejechałem się, żeby w sumie ją spotkać i żeby w sumie też coś dobrego zrobić, tak szczerze, naprawdę, z serca, no bo w sumie nie jest nic miłego, jak ci ktoś rakietą rozwala mieszkanie, no tak po prostu całe twoje życie. Ale jeszcze nie koniec tego vloga, myślę, bo jadę teraz na jeszcze w jedno ciekawe miejsce tutaj niedaleko. Dosłownie chwilę przed sprawdziłem, że jest otwarte, dostępne, darmowe. No i zobaczymy, jak tam będzie na miejscu. Obowiązek niedzielny e, zaliczony. A teraz was witam e, na Muzeum Żołnierzy Wyklętych, czyli dawnym więzieniu na areszcie śledczym na Rakowieckiej.
W niedzielę są tu i w tygodniu też, ale w niedzielę nie trzeba bukować przez telefon. Są tu oprowadzania z przewodnikiem bezpłatne i dlatego i zamierzam z tego skorzystać. Tu jest ciekawa rzecz, tu kieruj broń. Chyba jakoś dla strażników było, żeby sobie przestrzeliwali e, karabiny czy pistolety, to co tam mieli na wyposażeniu. O, ta słynna brama, obecna w wielu filmach. Oprowadzanie jest co pełną godzinę, więc za moment, dosłownie chyba za dziesięć minut czy coś w tym rodzaju. Co ciekawe, mimo że obiekt nie funkcjonuje już jako areszt, to jest y, y, nadal pod nadzorem służby więziennej. Tu pan co wyszedł, to był właśnie ze służby więziennej. Y, nie pilnuje nikogo, no ale po prostu sobie jest. sto czterdzieści pięć przesłuchań. Jakaś wystawa tematyczna. Tu mamy jakieś uroczystości, dzień otwarty, pokazy filmów i tak dalej. Witam Was w Muzeum Żołnierzy Wyklętych. Oprowadzał przewodnik, który powiedział, że można robić tu tyle zdjęć, ile się chce, ale żeby jego nie nagrywać, bo nie chce, żeby ktoś to wykorzystał w złym kontekście. Zdjęcia były, ale też filmowałem. Zwyczajowo, jak to robię w każdym muzeum, wycinam dźwięk i dokładam swój komentarz później. A temat ciekawy, przewodnik kompetentny, zadawałem mu sporo pytań i postaram się to wam teraz streścić. Oprowadzanie trwało około dwóch godzin. Ten obiekt został zbudowany w okresie zaboru rosyjskiego, ale zaprojektowany przez dwóch polskich architektów. Elektryczność i kanalizacja była tu już przy otwarciu budynku, a był to rok tysiąc dziewięćset czwarty, więc nie był to jakiś ogólnodostępny standard. I też nie zrobiono tych udogodnień po to, żeby więźniom żyło się lepiej. Elektryczność służyła do lepszego nadzoru więźniów, bo w celach mogło palić się światło, a co do drugiej kwestii, to nie było ryzyka, że ktoś rzuci wiadrem z fekaliami w strażnika. Na początek wystawka. Ten mundur nadjedzony przez mole, który wygląda, jakby nosiła go drobna kobieta, należał do Hieronima Dekutowskiego, cichociemnego żołnierza wyklętego. Skazano go na śmierć, a wcześniej tak zmasakrowano, że w wieku trzydziestu lat wyglądał jak starzec. Co ciekawe, Dekutowski nawet próbował uciec z Rakowieckiej tuż przed egzekucją. Co się nie udało, zdradził więzień kryminalny. A tu podeszwy butów Danuty Siedzikówny, pseudonim Inka, rozstrzelanej w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym w Gdańsku.
Pałki hełmy służyły oczywiście do tłumienia protestów za P R L. Na początku te pałki były robione między innymi z kabla. Im dłuższe, tym bardziej bolesne były przy uderzeniu. A dalej wystawy poświęcone wybranym ofiarom P R L-u. Emil Barchański, najmłodsza ofiara stanu wojennego, e, zrobił, mówiąc żargonem z okupacji niemieckiej, mały sabotaż, czyli oblał pomnik Dzierżyńskiego czerwoną farbą w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. Zginął w tajemniczych okolicznościach, jak to się mówi, nie lubiąc wody poszedł pływać i utonął w wieku siedemnastu lat. A tu Order Orła Białego, czyli najwyższe odznaczenie państwowe przyznane pośmiertnie rotmistrzowi Witoldowi Pileckiemu, który poszedł dobrowolnie do Auschwitz, następnie stamtąd uciekł, a po wojnie został skazany na śmierć przez komunistów. E, następny wątek to tortury księży. Nawet bycie w stanie kapłańskim, nawet posiadanie jakiejś funkcji kościelnej nie oszczędzało człowieka e, od prześladowań, od torturowania. Zupełnie nieznana, przynajmniej jak dla mnie, była sprawa Antoniego Baraniaka, aresztowanego razem z prymasem Wyszyńskim. Był przesłuchiwany w sumie sto czterdzieści pięć razy, torturowany, przetrzymywany nago w karcerze pełnym fekaliów. Tylko dzięki temu, że nie zdradził mimo tego Wyszyńskiego, nie udało się komunistom skazać prymasa za zdradę państwa. Niby w totalitarnym państwie mogliby to zrobić bez dowodów, ale akurat Wyszyński był zbyt znany, żeby można było to tak łatwo zrobić. Wyszyński sam by nie doszedł do tej pozycji, jaką miał, gdyby nie cierpienia i poświęcenie ludzi mniej od niego znanych. Tu krzesło rejestracyjne i nie ma tu, tak jak jest to pokazane w filmie Kornblum and Brown, e, szpikulca wbijającego się w tyłek, no. Tak jak to było właśnie w Auschwitz. Niby, a może naprawdę. E, dalej miejsce wykonywania egzekucji. Na Rakowieckiej wieszano na szubienicy pod dachem, była też szubienica na świeżym powietrzu, a także strzelano w potylicę, o czym więcej później. W tym miejscu powieszono jak przestępcę, a nie żołnierza, którego się rozstrzeliwuje, generała Emila Fieldorfa Nila, dowódcę Kedywu, czyli takiego akowskiego oddziału dywersyjnego, wykonującego różne duże akcje, jak na przykład egzekucje Niemców, odbijanie więźniów, wysadzanie mostów. Angielski kat Albert Pierrepoint był jak lekarz. Gdyby stanąć przed nieuniknioną opcją bycia powieszonym, to lepiej, żeby było to zrobione przez fachowca niż partacza. Pierrepoint, który wieszał skazanych esesmanów w angielskiej strefie okupacyjnej Niemiec, robił dobrze swoją robotę. Skazaniec nie dusił się zbyt długo, ani nie odpadała mu głowa przy powieszeniu. Na Rakowieckiej natomiast egzekucje w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku wykonywali partacze. Dopiero później się to trochę ucywilizowało. Zaczęto robić to, co robił Pierrepoint i inni mistrzowie fachu katowskiego na zachodzie. Zaczęto ważyć skazańców i według ich wagi, warunków fizycznych dobierano długość sznura.
Egzekucje przez powieszenie wykonywano tu też na zbrodniarzach niemieckich, jak na Jurgenie Stroopie, który stłumił powstanie w getcie warszawskim, pospolitych przestępcach, jak na powiązanych z aferą mięsną Stanisławie Wawrzeckim, mordercach. W tym miejscu miano też powiesić Mariusza Trynkiewicza, ale mu się upiekło dzięki moratorium na karę śmierci. Gdy nie wieszano tu ludzi, zrobiono siłownię dla klawiszy. A tu pawilon dziesiąty. Można te wnętrza rozpoznać z wielu polskich filmów, jak na przykład Przesłuchanie z Jandą. Tu jedna z cel. Nie było tu tak luźno, jak jest teraz. Ludzie leżeli jeden na drugim, poza tym nie wolno było otwierać okien nawet w upalne lato. Wyjątkiem była sytuacja, gdy więźnia chciano złamać wielodniowym staniem nago, tyłem do otwartego okna, gdy była mroźna zima. Nie chodziło jedynie o informację czy przyznanie się do winy, ale o złamanie człowieka. Niektórzy wychodzili stąd chorzy psychicznie. W okresie stalinowskim gnębiono tu ludzi w mniej sadystyczny sposób, jak to mówił towarzysz Dzierżyński, psychologicznie lub przynajmniej tak, żeby nie zostawiać śladów. Do tego celu służyła na przykład ta szafka na akta. Wyjmowano z niej półki, wkładano skutego więźnia i nawalano w metalową obudowę. Tu mijamy celę Pileckiego, która została ustalona, e, gdzie on wtedy przebywał, więc to wiadomo. Trochę to lastryko burzy ogólny klimat, no ale cóż poradzić. E, no i docieramy do karceru. Nie wygląda to tak, jak było w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku. Wtedy te ściany były szorstkie. Generalnie warunki były gorsze niż teraz to wygląda. Plakaty naokoło to fotokopie listów do władz więziennych. Rodzina, matki prosiły o zwolnienie swoich dzieci, łagodniejszy wyrok czy wydanie zwłok. Często wszelkie te prośby pozostawały bez odpowiedzi. Tu czerwony pokój, a w nim galeria zbrodniarzy komunistycznych. Sporo jest tu ludzi pochodzenia żydowskiego, którzy odnajdywali się w komunizmie, albo ludzi wcześniej idących za pługiem, którzy dzięki władzy ludowej stawali się panami życia i śmierci, inteligencji i burżujów, którzy kiedyś byli nad nimi. Ci zbrodniarze nie ponieśli żadnych konsekwencji za to, co to wyrabiali. Po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym miał miejsce jedynie proces pułkownika Adama Humera, wcześniej Umera, który był wicedyrektorem Departamentu Śledczego U B. Za tortury i mordy został skazany ostatecznie na siedem i pół roku więzienia. Mieczysław Widaj, ten w okularkach, sędzia, ma na sumieniu sto osób. Był akowiec i przedwojenny wojskowy. Zmarł w Polsce w dwa tysiące ósmym. Ostatnie zdjęcie to Stefan Michnik, sędzia, zbrodniarz. Krótko o dziwo współpracował z opozycją antykomunistyczną, Radiem Wolna Europa, paryską Kulturą, a pod koniec życia deklarował się jako przeciwnik PiSu i zwolennik Komitetu Obrony Demokracji.
Tutaj widać makietę więzienia na planie krzyża. Takie myślenie normalnych ludzi z zewnątrz, że więzienie jest jak krzyż, który wiedzie człowieka do odkupienia jego grzechów. No nie zawsze. Na placyku jest zewnętrzna szubienica, a ten ponury budynek w samym środku to tak zwany Pałac Cudów, czyli Pałac Tortur. Pokój przesłuchań jeden obok drugiego. Ludzie z bólu fizycznego i psychicznego mówili cuda. A tu całe więzienie po generalnej przebudowie. Ta dziura w ścianie to karcer odkopany przez archeologów, a to pomieszczenie piwniczne z hydroforem to tak zwany mokry karcer. Przez kilka tygodni ludzie tu stali w wodzie, w zupełnej ciemności, naokoło latały szczury. Mokry karcer, gdzie siedziano w ciemności na małej przestrzeni. Tak to wyglądało, gdy wyłączano światło. Z racji tego, że okna były zamurowane, oczy nie mogły się przyzwyczaić do ciemności. No i w końcu wyszliśmy na świeże powietrze. Te krzyże tutaj to jedyne miejsce, gdzie jeszcze za P R L u ekshumowano zwłoki. Akurat tu nie mordowali komuniści, ale Niemcy w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym. Pomordowano więźniów w czasie Powstania Warszawskiego, mijając bardziej współczesny pawilon dla więźniów niebezpiecznych, Enek, takie więzienie w więzieniu, jest już właściwie koniec wycieczki. W tym miejscu koło muru więziennego zabijano polskich patriotów jak Zygmunta Szendzielarza, czyli Łupaszkę, czy rotmistrza Witolda Pileckiego. Albo klęczeli, albo stali przy egzekucji. Zabijano ich metodą katyńską, czyli strzałem w potylicę, i nadal w murze widać ślady po kulach. I takie wnioski na koniec. E, mimo że temat ten znam od mniej więcej osiemdziesiątego dziewiątego roku, od pierwszych książek o Katyniu, publikacji Drewnowskiego, Czapskiego, Wywózkach na Syberię, to dziś jakoś mnie to mocniej ruszyło w kontekście tego, co się dzieje na Ukrainie. Oto właśnie tam walczą, co by świat ruskiego zniewolenia już nigdy nie wrócił do Europy. Przewodnik zostawia grupę koło wystawy ku pamięci Solidarności Walczącej i Kornela Morawieckiego. W skrócie, jak ktoś nie zna tematu, Solidarność Walcząca była radykalną frakcją opozycji antykomunistycznej, która walczyła z komunistami wszystkimi środkami, również bronią. Ale też mieli doskonały wywiad. S B inwigilowało ich, a oni S B. Zastanawia mnie tylko, czemu u kresu życia Kornel Morawiecki z bezkompromisowego radykała zmienił się w dziadka mówiącego jakieś ogólniki o zgodzie narodowej. Oczywiście Solidarność Walcząca publikowała też podziemne książki, e, nagrywali też audycje radiowe, gdzie speakerom przyspieszano lekko głos na magnetofonie szpulowym, co by trudniej było rozpoznać, kim jest ten człowiek.
No i bonus, poszedłem na samą górę, a tam cele z bardziej e, współczesnym wystrojem. Ostatnich kryminalistów wywieźli stąd w dwa tysiące siedemnastym. Można tu znaleźć dużo książek, zapewne z biblioteki więziennej, różne plakaty, w tym roznegliżowanych panienek, których tu pokazać nie mogę. Nie zabrałem też, kieruję się zasadą urbexu, zrób zdjęcia, zostaw tylko ślady stóp. Tyle jeśli chodzi o relacje z tego dnia. Już jestem koło mojego roweru. Odpinam go i zawijam do domu. No, ciekawy, intensywny dzień. A mógł się nie wydawać taki.